Firma Bemet Net spółka z o.o. istnieje na rynku od niespełna 20 lat. Wiele lat doświadczenia w branży metalowej i konstrukcyjnej pozwoliło spółce przybrać aktualny kształt. Wielka potrzeba rynku sprawiła, że firma Bemet zajęła się dystrybucją i montażem systemów warsztatowych na samochodach. Każdego dnia setki tysięcy aut wyjeżdża wraz ze sprzętem do swojej codziennej pracy. Ekipy ślusarzy, mechaników, serwisantów, elektryków potrzebują ładu i porządku na miarę prawdziwego warsztatu. Dzięki odpowiedniej zabudowie małe samochody miejskie oraz duże dostawcze stają się prawdziwym warsztatem pracy. Dzięki zabudowie zyskuje się czas, który codziennie jest marnowany na poszukiwanie narzędzi oraz części. Są to cenne minuty, przez które marnuje się wiele godzin pracy w skali roku. Ład i porządek pozwoli też uchronić wiele elementów wyposażenia od uszkodzeń, które są nieodzownym elementem źle zabezpieczonego ładunku. Mobilny warsztat wpływa bezpośrednio na bezpieczeństwo. Cały ładunek jest ulokowany na swoim miejscu w szufladach, szafkach, odpowiednich zaczepach, a jakość i skuteczność systemu została potwierdzona podczas prób zderzeniowych. Zgodnie z prawem bezwładności, jeżeli pojazd poruszający się z prędkością 50 km na godzinę uderzy czołowo w twardą przeszkodę, niezamocowany przedmiot o ciężarze 25 kg przemieści się do przodu z praktycznie niezmniejszoną prędkością i uderzy kierowcę od tyłu z siłą odpowiadającą przedmiotowi ważącemu 900 kg, którego ściana grodziowa może już nie zatrzymać. Systemy zabudowy firmy Bemet zapobiegają takiemu zagrożeniu. Doświadczenie pozwoliło na produkcję zabudów, które spełniają zachodnie standardy, takie jak certyfikat GS nadany przez TÜV. Są one lekkie, trwałe oraz posiadają unikalny system zamykania, który dzięki swojej prostocie jest niezwykle trwały. Aktualnie w ofercie znajdują się dwa systemy niemieckiej firmy AHE oraz polskiej SimSystem, które zdobywają coraz większą renomę na rynkach całej Europy.
Specjalistyczna kadra podchodzi do każdego zamówienia indywidualnie. Dzięki odpowiedniemu oprogramowaniu zostaje przygotowywany projekt zabudowy. To właśnie na tym projekcie są nanoszone uwagi klienta oraz jest weryfikowana poprawność techniczna zabudowy. Wielką zaletą jest prosta modułowa konstrukcja, którą po zmianie wyposażenia auta można dostosować do nowych potrzeb poprzez zmianę i uzupełnienie istniejącej konfiguracji zabudowy. Ceniąc czas naszych klientów, firma bemet oferuje montaż zabudów wykonywany na miejscu u klienta, usługę serwisową połączoną z odbiorem i transportem samochodu od i do klienta, jak również montaż krótkoterminowy wykonywany podczas weekendów.